Co spędza największy sen z powiek zaraz po modelowaniu opadającej powieki? Konturowanie. Zobacz, jedną stronę już mam wykonturowaną, policzek uniesiony. Tam, gdzie ma być wcięte, jest wcięte. Druga twarz, druga część twarzy jakby wielka nabrzmiała i w ogóle od czapy. Konturowania dzisiaj będę używała mojej paletki Perfect. To jest paletka, w której mieści mi się bronzer, róż, rozświetlacz i trzy dowolne cienie. Jest to, e, jest to paletka na magnes, więc to Ty decydujesz, co w niej się znajduje. No i oczywiście nasz skośny pędzel do konturowania. On jest taki fajny, płaski z jednej strony i on jest jeden do wszystkiego. On ma takie włosie, które oddaje nam to, co na niego nałożyliśmy, więc mogę nim śmiało wykonturować całą twarz bez zmieniania pędzla. Zaczynamy. Nakładam bronzer, dosłownie dotykam ten bronzer, zobacz, jaki on jest przepięknie tutaj mięciusieńki, na dolną część pędzla i szukam sobie kości policzkowej. Możemy sobie zrobić dzióbek, możemy sobie przyłożyć palec i na tej kości stawiam sobie dosłownie trzy cztery stempelki. Bardzo ważne jest, żeby nie wyjść z tym bronzerem poza tą granicę oka, żeby nam twarz nie zrobiła się w dół, bo my chcemy ją absolutnie wykonturować do góry, zliftingować. I teraz łączę sobie te moje stempelki, które sobie tutaj postemplowałam i rozciągam to wszystko do góry. I bardzo ważna rzecz, żebyśmy robiły to od samego ucha, tutaj od samej linii włosów. Dokładam sobie produktu odrobinkę. Fajnie jest właśnie tak sobie dokładać produktu, a nie od razu nałożyć i, yy, i później mieć problem, że tego produktu jest za dużo. Ok, teraz odrobina u mnie nos, czyli boki. Teraz sobie nos skracam, czyli dzielę sobie go na trzy części i tutaj ten nos sobie właśnie skracamy i na dole chowamy tą moją wystającą część. Pędzelek jest czysty, jak widzicie, i nakładam sobie natychmiast róż. Róż na centralną część policzka. Tutaj, gdzie nam się ta pućka tworzy, to właśnie jest miejsce, gdzie nakładamy róż. I też ruchem takim stemplującym, żeby mieć żeby mieć władzę nad tym, ile tego produktu nakładam sobie na ten policzek i tak sobie po prostu, dziewczyny, stemplujemy. Jak już sobie wystemplowałyśmy, to też mieszamy to wszystko fajnie z tym uprzednio nałożonym bronzerem, żeby to wszystko było spójno, e, spójną, no jedność, żeby po prostu z tego się nam zrobiła. I teraz drugą częścią pędzla, tą płaską, nakładam sobie rozświetlacz i rozświetlacz nakładam tuż nad moim różem. Mogę sobie zrobić takie takie C. Na pewno rozświetlacz nakładamy sobie po kości jarzmowej. Nie wkładajcie go sobie tutaj w oko, nie podkreślamy sobie zmarszczek. On przepięknie właśnie tutaj będzie nam, będzie nam migotał. I ja sobie jeszcze kładę na tą kosteczkę, ale tylko na kosteczkę, nie na cały nos, tylko na kosteczkę tutaj i na łuku Kupidyna dla rozświetlenia, dla powiększenia troszeczkę ust. Pędzel, tak jak obiecałam, jest czysty. Oddał mi wszystko, co na niego nałożyłam. Daj koniecznie znać, jak podoba Ci się konturowanie naszymi produktami. Jest to naprawdę konturowanie takie intuicyjne. Tymi produktami nie zrobisz sobie plam, nie zrobisz sobie krzywdy i przepięknie to razem nam wszystko tutaj gra. Jeżeli jesteś zainteresowana którymkolwiek z produktów, to zapraszam Cię do siebie. Możesz je wszystkie nabyć u mnie. Dobierzemy odpowiedni kolor różu i będziesz wyglądała przepięknie. Jeżeli chcesz poznać ofertę na użyte produkty, pisz tutaj konturowanie, a wyślę do Ciebie całą listę wraz z cenami. Ściskam.